Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
W, trudna zbitka językowa. W filii Poznańskiej Akademii Wychowania Fizycznego w Gorzowie, czyli kiedyś się mówiło w Zamiejscowym Wydziale Kultury Fizycznej w Gorzowie, e, uczy się, studiuje około pięciuset żaków na trzech kierunkach i o tym, jak się rozwija zamiejscowy wydział w tym, no, w, w tych urokliwych z zewnątrz budynkach, zwłaszcza jeżeli chodzi o budynek fizjoterapii od strony galerii handlowej, porozmawiamy sobie o tym z panem profesorem Leszkiem Zguczyńskim, który jest dziekanem filii Poznańskiej Akademii Wychowania Fizycznego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kłaniamy się i yy, dlaczego już nie ma zamiejscowego wydziału, tylko jest filia Poznańskiej A W F?
To znaczy, to jest taki trochę zlepek, można by powiedzieć, bo formalnie od strony, patrząc formalnie od strony ustawy, musimy się nazywać filią, bo wszystkie jednostki zamiejscowe uczelni w tej chwili zostały filiami jak gdyby z urzędu, natomiast my funkcjonujemy jak gdyby na zasadach wydziału, tak?
Czyli jak podpisaliśmy pana na wizytówce na Facebooku, pan jej nie widział, ale napisaliśmy.
Jesteśmy, tak, jesteśmy jak gdyby trzecim wydziałem. W Poznaniu są dwa wydziały, właśnie Wydział Kultury Fizycznej, Wydział Nauk o Zdrowiu, no i jest w Gorzowie ten nasz wydział zamiejscowy.
Mhm. Ale panie, panie profesorze, bo tak się mówi, że, że się ta nasza, przepraszam za kolokwialne i takie prosto z mostu pytanie, ale mówi się, że się ten nasz A W F zwija gorzowski.
Czy się zwija? Nie. Myślę, że na razie jest to taki okres stagnacji, choć oczywiście nie ukrywam, że ilość studentów rokrocznie, mówię tu o rekrutacji, maleje.
A to tendencja ogólnokrajowa jest.
To jest, no tak, ale to nie są jakieś znaczne ilości, to jest z reguły dwa procent, jeden procent. Natomiast bardziej niepokojącym jest to, że mimo, że jak prześledziłem, bo byłem na tym spotkaniu w, w tym tygodniu zespołu do spraw szkolnictwa wyższego w Zielonej Górze, w Urzędzie Marszałkowskim i tam przygotowaliśmy dla, dla, dla zarządu województwa pewne dane, to jak prześledziłem od dwa tysiące osiemnastego roku, w zasadzie mamy rekrutację na poziomie około dwieście pięćdziesiąt osób rokrocznie. To jest tak dwieście czterdzieści dwa, dwieście sześćdziesiąt na przykład, w zależności od, od tego roku, który byśmy wzięli pod uwagę, ale yy, takim niedobrym symptomem jest to, że mimo że studenci podejmują studia, to jednak duża część, biorąc pod uwagę rok do roku, yy, rezygnuje.
Mhm.
I ten, ten, ten ubytek z roku na rok jest większy i stąd też to, to ma, ta liczba studentów maleje, bo oni rezygnują na etapie albo pierwszego miesiąca, dwóch miesięcy.
Na jakim etapie oni rezygnują? Czyli zderzają się ze ścianą i brakuje determinacji.
Tak, tak, dokładnie. To znaczy tak dochodzą do wniosku, szczególnie na fizjoterapii, że nie są w stanie sobie poradzić z tymi wymaganiami, które są, aby te studia skutecznie skończyć, lub też no, przychodzi rozliczenie w semestrze.
Mhm.
No i niestety ten semestr trzeba zaliczyć. I, i, i tak, i często jest tak, że tak, no niestety są dwa trudne przedmioty na pierwszym roku, to jest anatomia i fizjologia i one niestety dość mocno weryfikują od razu.
Weryf- weryfikacja merytoryczna, egzaminy, kolokwia. A nie ma takiego, nie ma takiego gdzieś z tyłu głowy może u pana, czy u władz uczelni w ogóle, że, że jednak może troszkę um, pójść bardziej studentom na rękę, może trochę mniej wymagać, żeby jednak utrzymać ten poziom.
To znaczy tak, biorąc pod uwagę Kierunki, na których kształcimy, to mamy tak zwane standardy kształcenia. My nie możemy zajść poniżej pewnego poziomu. Oczywiście idziemy na łatwiznę w tym sensie, że stwarzamy im warunki do dodatkowych zajęć, takich konsultacji. Oni mogą przychodzić, jak mają ochotę, mogą przyjść sobie, na przykład tak jak w anatomii, przyjść do pracowni, pooglądać fantomy, skorzystać z innych rzeczy.
Mhm.
Stwarzamy warunki jak gdyby takich stricte dodatkowych terminów, tak zwanych zerowych.
Mhm.
No wszystko po to, żeby im dać szansę.
Tak. Ja wiem, to moje pytanie było takie, wie pan, no takie...
No, no właśnie. To nie jest tak, że my tak dość radykalnie przestrzegamy regulaminu bezwzględnie, że mija termin i dziękujemy, do widzenia.
Mhm. Jasne. Fizjoterapia, dietetyka i wychowanie fizyczne. Fizjoterapia zdecydowanie jest najpopularniejsza. Z czego wynika akurat takie zainteresowanie? Bo trzy kierunki tylko, nic więcej.
Tak, ja myślę, że robią się modne kierunki takie nauk o zdrowiu, te, które no, dają pewną przyszłość, jednak społeczeństwo się starzeje, przyszłość zawodową oczywiście. I, i myślę, że, że ci absolwenci będą, zdają sobie sprawę, że będą potrzebni społeczeństwu w, w dłuższej perspektywie czasu.
Mhm.
W związku z tym pewnie ta pewność pracy daje im jak gdyby taką, znaczy wpływa na ich podejmowanie decyzji. A kolejna rzecz to są jednak finanse, dlatego że fizjoterapeuci ostatnio dość mocno lobbują, w związku z czym wymusili, w cudzysłowie oczywiście i bardzo dobrze, że, że podstawowa pensja przy pójściu do pracy po skończeniu studiów to jest około pięć tysięcy dziewięćset brutto.
Tak.
To jak weźmiemy pod uwagę nauczyciela, który kończy też pięcioletnie studia i dostaje, w... ci nasi absolwenci idąc we wrześniu dostali trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt brutto.
No tak, ale to też nie jest tak, że każdy mm, potencjalny fizjoterapeuta będzie nauczycielem wychowania fizycznego i odwrotnie. Trzeba mieć jednak jakieś, jakieś, jakąś smykałkę do jednego i drugiego zawodu, prawda?
No tak, no trzeba zainteresowania w tym kierunku, bo no wi- wiadomo, że jeżeli się nie ma y, zainteresowania i zawód męczy, to tego zawodu się nie będzie wykonywać w stopniu dobrym.
Mhm. A nie jest trochę tak, panie profesorze, bo ja mam takie przeświadczenie i może ono jest błędne, że Gorzów jest trochę kolebką fizjoterapii, że mamy tutaj, ja tak patrzę na fizjoterapię sportową, to mm, znając trochę środowisko szczypiornistów, piłkarzy mm. ręcznych, żużla, mamy fizjoterapeutów, do których zgłaszają się zawodnicy z Polski i Europy właśnie do Gorzowa. Takie nazwiska jak Konrad Wieczorek, jak Jerzy Buczak, inne pokolenie, ale, ale Jerzy Buczak wyszkolił bardzo wiele pokoleń i on, mam wrażenie, wdrażał pewne metody fizjoterapii i odkrywał tę dziedzinę. Czy się mylę?
To chyba, chyba dość szeroko. Teraz nie wiem, kole, kolebka w jakim znaczeniu.
Za ostro pojechałem? <laughs> Nie, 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 nie. Chodzi o to, że...
No, to są osoby, które gdzieś się wykształciły i trafiły do nas, no i bardzo dobrze zaczęły pracować w tym zawodzie. Dzięki temu zyskały tutaj niesamowite kompetencje, no i dzięki temu są znane, bo są bardzo skuteczne i, i to się chwali.
Ale one też promują uczelnię.
Oczywiście, że tak. Natomiast no, tutaj niektóre nazwiska to już są te nazwiska, które zaczynały u nas, kończyły u nas. I, i mam nadzieję, że Gorzów w tym znaczeniu stanie się kolebką, czyli że mamy miejsce kształcenia i no,
Tak, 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 ja o tym mówię. Może trochę przesadziłem z tymi dużymi słowami, ale, ale no mówię, patrząc na środowiska sportowe, to niektórzy sportowcy totalnie z innej części Polski kojarzą Gorzów właśnie z tymi fachowcami.
no to cieszymy się bardzo, że w tak krótkim okresie czasu, jeśli to są ci, którzy kończyli nasze studia, A wiadomo, że kierunek to kilkanaście lat dopiero.
Mhm.
I już jest taka renoma i reputacja, więc w związku z czym no, to tylko chwalić. Natomiast wiemy również, że są osoby starsze, które też tutaj dojechały do Gorzowa, można powiedzieć, tak, i, i się zaczęły realizować zawodowo i też to bardzo dobrze robią i dzięki temu no, są znane w kraju i tak jak pan powiedział.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. A fizjoterapia jako budynek, bo pamiętamy ile było...
Mm.
Ojo, ja pamiętam w telewizji, jak przygotowywaliśmy materiały na temat no, tego, jak ten budynek powstaje, że pieniędzy, pieniędzy ciągle brakowało, to było w którymś momencie nierealne.
O.
To wszystko funkcjonuje tak jak trzeba. Już w stu procentach ten budynek jest, jest wykorzystywany?
Tak, to jest, to jest budynek, który rzeczywiście w stu procentach jest wykorzystywany, bo my no, tak naprawdę mamy y, tam sale tak dostosowane do prowadzenia zajęć, że w zasadzie głównie z niego korzystamy, a ten stary główny budynek to jest jak gdyby wykorzystywany dodatkowo, jeżeli czegoś się nie da zrobić w tym nowym, bo jest tak siatka godzin ułożona, że niestety nie mieścimy się w tym nowym, to oczywiście uzupełniamy to wszystko tym starym budynkiem, gdzie warunki są no niestety nieco gorsze.
Mhm.
O, to jest budynek, który nadaje się jedynie do modernizacji w tej chwili. Nie?
Macie tylko studentów dziennych.
Tylko dziennych.
Dlaczego nie ma zaocznych?
No, w naszym przypadku mieliśmy, mieliśmy możliwość rekrutowania na kierunki zaoczne w przeszłości, ale z racji tego, że był kompletny brak zainteresowania, musieliśmy zrezygnować z tej formy.
Panie profesorze, jak się układa dzisiaj współpraca? Yy, może to trudna dziedzina, ja wiem, ale yy, pan, znaczy pana, no uczelni tutaj poznańskiej filii poznańskiej, poznańskiego A W F-u yy, z Akademią imienia Jakuba z Paradyża, bo pamiętamy, jak to powstawało, to była męczarnia straszna.
To znaczy generalnie kontaktów nie mamy, tak? To na tej cenie nie mamy kontaktów, każdy realizuje jak gdyby swoją politykę, otwiera swoje kierunki, więc tutaj jak, jakichś punktów stycznych nie ma.
Nie macie.
No, jeśli chodzi o kierunki, to w zasadzie, no, to tutaj może trochę pomarudzę, ale w przeszłości dalekiej w ramach tych zespołów przy Urzędzie Marszałkowskim jeszcze cztery pięć lat temu, jak omawialiśmy przyszłość szkolnictwa wyższego w Lubuskim, no to była taka niepisana umowa, że nie będziemy sobie otwierać kierunków konkurencyjnych, no i, ale w Zielonej Górze otworzyła się fizjoterapia, <laughs> a, a w Gorzowie dietetyka.
Konkurencyjnych. Mhm. Mhm.
No, w związku z czym my tutaj, mając tylko trzy kierunki, w związku z czym dla nas to jest naprawdę dość no, duża konkurencja w tym momencie.
No tak, a z perspektywy czasu, yy, nie wiem, czy to jest do końca pytanie do pana, ale nie szkoda, że się nie połączyliście z A J P?
To znaczy, myśmy się chcieli połączyć.
Z P W S Z-em ówczesnym.
Tak, nie, to był rok, wie pan, takie dość mocne rozmowy trwały na poziomie jeszcze dwa, roku dwa tysiące dziewiętnastego i pod egidą Urzędu Miasta i, i one były już do, bardzo daleko zaawansowane, natomiast w momencie, kiedy doszło już do precyzyjnego, podje-, precyzyjnych decyzji, co A J P by chciała wziąć od nas, no okazało się, że tylko, to już powtarzałem wielokrotnie, być może nie u pań-, na antenie nie u państwa, ale
Mhm.
A J P A chciała przejąć tylko ten nowy budynek fizjoterapii, resztę obiektów nie i nie dawała żadnych gwarancji zatrudnienia pracownika. No w związku z czym, jak rektor usłyszał nasz, bo był wtedy na tym spotkaniu, bo, bo wcześniej był zespół roboczy, rektor czasem nie bywał, ale na tym, na tym spotkaniu, gdzie miały zapaść decyzję, był.
Mhm.
Jak on usłyszał, co ma do dyspozycji, co tak, tak, no to żeśmy wstali od stołu i wyszli po prostu i na tym się skończyło.
Proponuje potencjalny partner, to... Aha. A to koncepcja zakładała też wchłonięcie Collegium Polonicum?
Nie, nie, nie było rozmowy na ten temat.
Nie? Bo tam też wiem, że były jakieś takie rozmowy, bo to Collegium Polonicum w Słubicach nie do końca tam...
Nie. Nie, nie. Ja powiem tak, no władze poznańskie były bardzo otwarte, bo rektor zawsze artykułował, że po co w takim niewielkim miasteczku jak Gorzów dwie uczelnie. To powinna być jedna uczelnia, która powinna yy, rosnąć w siłę siłą wszystkich, tak, a nie konkurować ze sobą.
Mhm. Yy, a propos tego, jak pan powiedział, niewielkiego miasteczka, pan ma swoje zdanie na temat tego, dlaczego studenci nie chcą w Gorzowie studiować, znaczy dlaczego młodzież nie chce w Gorzowie studiować, prawda?
Yy, tak, ja uważam, to znaczy tak, my rozmawiamy z młodzieżą, bo to często jest tak, że no, na moje biurko trafi podanie o przeniesieniu. Dlaczego pan się chce przenieść?
Przenieść się gdzie indziej od was.
Tak, dokładnie.
Aha.
Dlaczego pan się chce przenieść? No bo nie można dojechać do Gorzowa. Strasznie ciężko się dostać, tak?
A to są ludzie z tutaj z wokół komina, czy?
Tak. Nie, nie, to są ludzie, nie, nie, często są to ludzie z Polski. Mam, mamy studentów z Wielkopolski, z, z, z Dolnośląskiego, Opolskiego, nawet ze Śląskiego, nawet z, z Pomorskiego, więc to są osoby, które, to jest mniej więcej połowa studentów fizjoterapii, która, która dojeżdża z takich okolic.
Mhm.
I, ale co jest najbardziej wymowne, to jest to, że przecież jesteśmy jedną uczelnią, to znaczy poznańską. Tam na fizjoterapię jest około dziewięciu chętnych, jeśli chodzi o rekrutację. I kiedy się nie dostają, a dostają ofertę przyjścia do Gorzowa, rekrutowania się, to oni nie podejmują tego wyzwania. To są pojedyncze osoby.
Mimo że, mimo, że papier mają poznański później.
Tak, oczywiście, że tak.
Aha.
I,
Bo ale to mówi pan ze Śląskiego. No to tak, ze Śląskiego to mają w Katowicach, mają uczelnię, mają we Wrocławiu, mają w Poznaniu, mają
i być może fakt, że u nas się łatwiej dostać, no bo jednak nie ma ośmiu miejsc, nie ma ośmiu chętnych na jedno miejsce, tylko z reguły półtorej osoby, w związku z czym ta, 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 ta możliwość jest łatwiejsza.
osiem osób na miejsce. Aha. Aha.
Nie? No i dużo osób odchodzi w trakcie, tak jak powiedziałem wcześniej, albo rezygnują, albo się właśnie przenoszą.
Jak... Ale to mówi pan o, o... Mi się nie wydaje, żeby to, żeby to było, żeby to była tylko kwestia dojazdu. Może to bardziej kwestia klimatu miasta, że jednak tego charakteru studenckiego nie ma.
To, to ja powiedziałem na, na początku o dojeździe, a druga sprawa to jednak miasto.
Tak.
To Gorzów jest mało atrakcyjny dla studentów. Gorzów jako miasto nie robi nic, żeby tych studentów zachęcić, żeby uatrakcyjnić to miejsce pobytu. No jakiś czas temu próbowaliśmy uczelnię, to był pomysł zresztą miasta wtedy, fajny się urodził. To miało funkcjonować na stronie jako tak zwany Gorzów na studia. Myśmy z pół roku się spotykali, żeby ustalić pewne, pewne rzeczy. Miała się urodzić tak zwana karta studenta, która potem się okazało będzie podpięta na kartę mieszkańca. No żeby z tej karty mogli studenci korzystać na przykład z komunikacji miejskiej, z innych rzeczy.
Mhm.
darmowo albo nie wiem, w dużej części za darmo, ale to nagle gdzieś tam wszystko umarło, bez, nawet bez komunikatu dla nas, co się wydarzyło, że, że nie ciągniemy tej rzeczy.
Ale to ja trochę w obronie stanę jednak. Znaczy to, że nie ma, że nie ma takich miejsc, jakichś klubów studenckich, no bo nie, nie czarujmy się, no to też jest bardzo ważne. No, nie mówię, że najważniejsze, ale bardzo ważne, żeby gdzieś wyjść, w, nie tylko w weekend, pobawić się, spotkać się.
Tak. Hmm.
To jest jedno, ale dwa, że jednak trochę tych klubów sportowych w Gorzowie jest i to są różne dziedziny, więc teoretycznie dostępność do praktyk w sportach halowych, w sportach indywidualnych, drużynowych, no jest.
No jest, ale to, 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 to nie, nie, to mówimy o y, kierunku w przypadku studentów naszych, głównie jeśli pan mówi o tego rodzaju y, jednostkach, o studentach wychowania fizycznego.
To jest jakiś argument, czy nie?
Tych jest już bardzo mało niestety.
No tak, stówka jest, tak?
No, myślę, że sumarycznie tak. I jest ich coraz mniej niestety, z racji tego, że no, warunki pracy w szkołach są jakie są.
Mhm.
Tutaj myślę głównie o, jednak, tak jak powiedziałem, o finansach, jakie czekają na absolwentów.
Mhm. Panie profesorze, jaka perspektywa? Kończy się rok, ja wiem, że wy to w trochę innych kategoriach patrzycie, bo my patrzymy zawsze wszyscy, że kończy się dwa tysiące dwudziesty czwarty, oto od nowego roku więcej ćwiczę, mniej jem, albo nie jem słodyczy, albo coś tam.
Mhm, tak. Tak.
Natomiast wy patrzycie oczywiście latami akademickimi, ale najbliższa przyszłość, w, jeżeli chodzi o pana działalność, o działalność władz uczelni, to jest ewolucja, rewolucja, jak to ma wyglądać?
Nie, nie, nie. To powolna ewolucja, tym bardziej, że władze poznańskie również doszły do wniosku, bo był taki moment, w którym mieliśmy tą ocenę parametryczną, taką co cztery lata, która się odbywa, która ma istotny wpływ na finansowanie uczelni. I myśmy tę ocenę w dwa, roku dwa tysiące siedemnastym otrzymali dość niską, bo tam trzy kierunki, trzy wydziały dostały ocenę B, a jeden dostał ocenę C i była rewolucja wtedy rzeczywiście, ale finansowanie było niskie i ciężko było tworzyć nowy kierunek, bo w pierwszym roku trzeba go finansować po prostu. No ale teraz już nastąpiła, nastąpiła zmiana, bo dostaliśmy inną ocenę w tej ostatniej ewaluacji, ocenę A plus, więc te finanse uczelni troszeczkę wzrosną. No i widząc, co, co się dzieje na rynku, władze uczelni, władze rektorskie jak gdyby trochę uwolnią nam możliwości tworzenia kolejnych kierunków, choć z drugiej strony tak naprawdę się zastanawiam, w, w którą stronę pójść, dlatego że no, konkurencja tutaj jest bardzo duża. No, chociażby Zielona Góra to jest dziewięćdziesiąt kierunków studiów.
Tak, ale też Akademia imienia Jakuba z Paradyża dość szeroko, dość szeroki, przepraszam za wyrażenie, rozstrzał ma tych kierunków, bo to jest kwestia dopasowywania oferty uczelni do rynku lokalnego.
Tak, też ma, też ma. I no, kolejna rzecz jest taka, że niestety, ale musi być odpowiednia ilość studentów na kierunku, żeby ten kierunek się opłacił.
Mhm.
Przy finansowaniu akademickim, no, z tego co wiem, u naszych sąsiadów otwierane są kierunki, gdzie jest kilka osób na, na danym kierunku, nas na to nie stać. My musimy mieć przynajmniej trzydzieści trzydzieści sześć osób, żeby otworzyć kierunek. Nie ma szans.
A najbliżej panu do, pana zdaniem najszybciej co się otworzy nowego, na jaki kierunek?
No myślę, myślimy w tej chwili dość mocno o terapii zajęciowej, bo to też jest rzecz, która, która nie jest dość popularna, jeśli chodzi o kierunki, które są realizowane w Polsce.
To pod kątem opieki nad osobami starszymi?
Nie, pod kątem opieki nad osobami niepełnosprawnymi, bo są tak, bo gminy mają obowiązek zapewnienia takiej opieki przynajmniej dziennej, jeśli, jeśli takie osoby funkcjonują.
Niepełnosprawnymi w ogóle. Mhm. Tak, bo takich ośrodków dużo powstało w ostatnim czasie.
Tak, tak. I tam nie ma specjalistów takich, którzy są stricte ukierunkowani na tego rodzaju. Są, trafiają różne osoby po różnych studiach, ale nie są to takie yy, dokładnie, nie ma.
Mhm. Wyprofilowane. Mhm. E, myśli pan, że przyszły rok akademicki to jest realny termin, żeby taki, taki kierunek powstał?
Nie, nie. To znaczy u nas niestety wprowadzono nowe procedury i ta, te procedury trwają. To musi przejść cały cykl łącznie z oceną ekspercką, w związku z czym to trochę potrwa, więc, więc żeby to tak, zrobienie czegoś, zaproponowanie czegoś na przykład w tym roku akademickim to początek w, w, za rok dopiero, ewen- no ewentualnie tak.
Czyli takie wdrażanie to co najmniej... Czyli dwadzieścia pięć sześć na ten, na ten, na ten.
Ale
Takie, takie odległe już terminy. Proszę bardzo.
no.
Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo. To już tak?
Szybko minęło, prawda?
No, no to dziękuję bardzo, bardzo szybko pana mija czas.
To już, no minęło osiemnaście minut rozmowy. Dziękuję. Pan profesor Leszek Zguczyński.
Można się szybko zestarzeć.
Bez przesady, bez przesady. Nie zestarzyć się, tylko dużo ciekawych rzeczy powiedzieć. Dziekan filii Poznańskiej Akademii Wychowania Fizycznego. Oczywiście w Gorzowie. Był gościem Radia Gorzów. Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.